Przeglądamy piękny ulik. Odkład późnomajowy. Tak wygląda odbudowywany plasterek. Na dole o pszczółki babcie, które już będą, o, widzicie, tak wygląda łagodna pszczoła. Chodzą po mojej ręce. Wojtek patrzy na to z radością.
Też chcę.
Tak wygląda pszczelarstwo. One mnie znają, mój zapach, zapach mojej skóry, znają moją twarz. Tak praktykujcie pszczelarstwo, kochani. Z miłością do przyrody, do zwierząt, no i do siebie. Przede wszystkim z miłością do siebie. Pozdrawiam Was wszystkich, przyjaciele, z mojej małej pasieczki. Tutaj Wojtek przebywa coraz częściej z Jackiem. Cieszę się. No chodźcie malutkie do ula. Teraz Was spuszczę do ula. O. I zejdziecie sobie, tak? Zejdziecie. Proszę zobaczcie, jak one z mojej dłoni schodzą. Widzicie, jak grzecznie? Schodzą sobie na plaster. Widzicie? Wszystkie po kolei. Patrzcie, jak ładnie huczą. Są zadowolone. To jest coś takiego jak merdanie ogonem u psa. Spójrzcie z bliska, jak wachlują. W ten sposób okazują przyjaźń człowiekowi. Tak pracujcie z pszczołami, żeby was kochały. Czyż nie piękne te stworzenia? No i przeglądamy dalej ulik.
Pięknie, dobra. Pięknie zbierają miodek. Tutaj już jest trochę czerwia.
Proszę bardzo, mamy kryty czerw. Trochę? Uważam, że to jest bardzo dużo.
Tak.
Może znajdziemy matkę, to ją albo wymienimy, albo oznakujemy, bo ona tak troszeczkę mało czerwi. No zobaczmy, jak tam czerw wygląda dalej. Tutaj niestety są te ramki jeszcze jurkowe, więc musimy z nimi postępować bardzo ostrożnie.
To musi być poza.
Widzicie, to jest ul wielkopolski, który Jurek zrobił pionowo. No, wygląda bardzo dobrze. Zobaczmy, czy chodzi tutaj tłusta matka. Matka powinna być tłusta i chodzić bardzo wolno. Jak matka biega po plastrze jak Kusociński, to najlepiej ją wymienić. Ja tu, o jest, mam matkę. Proszę spojrzeć, jest tutaj matka. O, o tutaj.